O właśnie. Okej, no na razie nie czuć efektów żadnych. No.
Brzmi.
No, to mój pieróg, no jak.
Mojego pieroga. Dobra, ja się zamknę, nie?
Jak dobrze, że tu nie ma psa. Jakby on to był,
Jo, no bo mi od razu jakieś dziwne skojarzenia.
on by tu już od razu coś dziwnego mówił. Dobra, musimy założyć.
Ty ogólnie.
Nic nie czuć na razie.
Czujesz to ty chuja w dupie.
O! Nie. Neguję to.
Jak to nie?
Jak to nie?
Dobra.
Jakiś, nie wiem, jakiś brodaty ziomek taki wyhandluje. Jako szyku.
Uuu, gdzie tu na mnie? Uhuhu. Czekaj, stój, stój!
Wow.
Stój, no stój! No kurwa, co ty robisz, no?
Nie mogę dać awansu, ostatnio dostałeś. Bez przesady.
Nieprawda?
Ale no, to ostatnio dostałeś naszą żonkę tak szybko, nie?
To pomówienia. Nieprawda.
Właśnie, poleciałeś o tyle stopni, to ci nie mogę dać teraz porucznika. Na detektywa poleciałeś teraz trójkę.
Nikt by... Więc tak, patrz. A nie, czekaj, ja mam lornetkę, kurwa, co ja jebie? <laughs> Ja se lornetką.
A ja mam frikama, nie?
<laughs> Ja se pooglądam lornetką, kurwa. Oj, z tym. Uuu, jakie ja mam widoki piękne, uhuhu.
Ale spokojnie.
Ty, ja mam widoki tutaj.
A CKP...
O, przepraszam.
Się zastanawiałem, czemu CKP nagle zaczęło mieć problem do nas.
Na polowej stronie.
To znaczy?
No bo jest no.
O. Okej, teraz... No jest lepiej, jest lepiej. No siema, no czołem, cześć, co ty robisz?
No, cześć Ciociaku.
<laughs>
Lubicie taką stronę?
No.
Sorry, trójkątów nie robimy, nie ma opcji.
Dobra, to ja was zostawię i się zabawiacie ze sobą, wiecie.
<laughs>
Wszystko pójdzie na pomarańczowego YouTube'a.
Co?
Amika ten...
Debil.
Kadło do...
Kurwa.
Ja pierdolę, czy park.
Nie!
Brawo!
Sorry. No sorry. Ja wiedziałem, że tak się stanie.
Brawo! Brawo!
<laughs> Zamknij pysk.
Gratulacje, kurwa, masz kastrat.
O, grafice miesiąca.
Była snajpa, tam jeszcze snajper wpierdzieli do bagażnika.
Ty!
Muszę grafikę zmienić, bo to jest dramat, jak jest full server.
Ty tym Explore masz problem jakiś?
Tak gówno jedzie.
Gdzie te slajdy?
<laughs> Masz problem widać. O ty śmieciu.
Jedź,
Nie będę jechał! Stanę sobie na środku.
No to zjeżdżamy na bok.
O ty, co? Gdzieś jedziesz? To ja ci pomogę coś.
To mogę na się
Bo nas pogryzie wszystkich.
Dobra, kurwa. Dobra, przyszedłem. Który to? Który gówniarz? Ja mu zaraz pokażę.
Spokojnie, bąbelku.
Który?
Masz dziewczynkę.
Który gówniarz?
Ja mogę mu ten.
W radiowozie masz.
Tu? Tu z tyłu siedzi? Otwierać drzwi.
Ja mogę mu
Gówniaro, kurwa, słuchaj mnie! Albo zaraz się uspokoisz, albo ci w pierdol spuszczę. Słuchaj mnie, gówniaro. Grzecznie wykonujesz polecenia funkcjonariuszy i medyków, albo w pierdol dostaniesz. Gówniaro jebana. Smarkuloty.
Pani policjantko.
Dobra, możesz już się zajmować nią. Jak będzie sprawa problemy, to wiesz co. Nie no, żartuję.
Otwórzcie mi ją.
Cicho.
Adaś, zaraz pogadamy.
O kurwa.
Lekcje wychowawcze.
On poszedł z bronią długą. Poszedł z bronią długą. Sprzedam się na niego. Sprzedam się. Za awansik oczywiście.
Nie no.
Za awans się na niego sprzedam.
Ale wiesz, że można akurat.
Nie, bo dostałeś awans, to jebać.
No jak nie? Jeszcze, jeszcze.
Ale nie nie ma.
Było ostatnio mówione, że mam was oszczędzać.
Ale nie mnie, ale nie mnie. Wiadomo. Oni mogą dostać awans co tydzień. Ja, nawet jak się rozsprzedam na kolegów, czyli na nich. <laughs>
No ale ty nie ma rangi detektyw 3+1, to nie wiem, o co ty
Będzie porucznik! Miałem być porucznikiem.
Dokładnie. Jego docelowy stopień to porucznik i kapitan jedynka.
A co nie wyszło?
Sad moment. Co nie wyszło?
Podejdzie ktoś tutaj na recepcję?
Kukę nie wyszedł.
Nie.
Nie mogę dać awansu, ostatnio dostałeś. Bez przesady.
Nieprawda?
Ale Power to ostatnio dostałeś na sierżanta tak szybko, nie?
To pomówienia. Nieprawda.
Właśnie, poleciałeś o stopnie, to ci nie mogę dać teraz porucznika. Na detektywa poleciałeś teraz trójkę.
Nie przeklinaj, dziecko. Nie przeklinaj.
Nie wulgaryzuj.
Nie wolno.
Wiesz co mi robili w momencie, gdy ja wulgaryzowałem? Wsadzali mi mydło w ryj
Jesteś agresywna w stosunku do nich.
i czyścili mi.
Co mi innego chcą zrobić? A jak się teraz zachowujesz?
Czemu ja mam wyciszoną?
No się nie jesteś spokojny, Spokojnie, spokój się dziecko, naprawdę nie denerwuj mnie.
To ja mam wyciszoną właśnie.
A ty się sama denerwujesz. Ty do mnie masz
Wracaj do szczylu.
Dobra, bo będziesz zaraz mydłem język myła. Dobra, ale co ja pierdolę.
Zajmiecie zaraz nie pogryza.
Mamy trzy dzieciaki.
Mamy trzy dzieciaki.
Ale kostecki, do wymiany na święta kostki do wymiany, co?
Opis dziecka daj.
Mamy trójkę dzieci, daj opis dziecka.
Uuu, kostki do wymiany, synek. Synek, kostki do wymiany.
Dobra, mamy trzy blond dzieci, więc wiesz. Do wyboru, do koloru. Ty już szpitala.
Usiądź w radiowozie.
Dobra.
Siadaj.
O tym może potwierdzić, że ta jego siostra, czy chuj wie kim ona jest, ma więcej niż 6 lat.
Nasza kapitan mentalnie ma 5 lat.
Ta typiara?
No.
No to nie podamy nic na uspokojenie.
Nie no, no to mogę jej z kolby walczyć. Spokojnie.
Ja ci zaraz kurwa nie Waleni.
No co?
Spokój.
Spokojnie, spokojnie. Nie, gadasz.
Co mu poszło Nie, nie ma nigdzie, gdzie on niby to ogłaszał? Alert chyba.
I
A, porwali tego.
A oni ślepi czy co, że oni tam wyszli?
Tamtego porwali, co karetce go mieli. Bodajże. No nie jestem pewna.
O, przyszedł.
Zaraz będzie ten.
Rudy, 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 ryc.
Dobra, ja to bombię. Albo nie, nie, lutego nie, lutego nie, ja się boję lutego, ja się boję lutego.
Cicho, siedź. Dziękuję.
Nie.
Murd.
Co się chciałeś?
O ty, chcesz mydłem w język?
Wyprostuj plecy.
O ty,
O chuj.
Ty. Grzeczniej trochę do starszych. Bo po pierwsze, dostaniesz mydłem po języku, a po drugie, wiesz co jeszcze dostaniesz?
Weź tam swoje przekaz, żeby nam dalej tutaj jak już będziesz
Ty pamiętasz epokę kamienia, mol. Ty pamiętasz epokę kamienia, byłeś ziomkami z dinozaurem.
Dobra, jest tak, kapitanie. Dziewczynka uważa, że była agresywna, jeden chłopiec u niej na przodzie, drugi chłopiec z medykami, bo coś tam się stało.
Wiem. A, to mi głównie chodziło o tego, co jest u medyków, to już mi medyk zgłosił.
No.
No.
Brzmi.
No, to mój pieróg, no, jak...
Mojego pieroga. No, ja się zamknę, nie?
Jak dobrze, że tu nie ma psa. Jakby on tu był,
No bo mi od razu jakieś dziwne skojarzenia.
on by tu już od razu coś dziwnego mówił. Dobra, musimy zamknąć. No kurwa, Kieku, mówiłem ci coś na temat bekania na tym.
Dobry,
Aga to świata?
dobry.
Kładź się na ziemi!
Dobra, nie zesraj się.
Żartuję, żartuję.
Dobry, wróciłem, dobrowolnie.
Stój! Nie ruszaj się.
Tego dzieciaka za kajdany.
No ej, ej, gdzie, gdzie, gdzie? Bo zaraz...
Straszką, kurwa!
Bo w pierdol dostaniesz, gdzie łazisz?
Straszką. Na spokojnie do niego podejścia, nie?
Skaczę, skaczę.
Gdzie skaczysz? Wracaj tu.
Młody, wróć tutaj, chodź do cioci, chodź do cioci.
Nie, bo się boję. Dobrze, dobra.
Chodź do cioci, no chodź, chodź do cioci, chodź.
Cioci?
Ci kurwa idioci, bo tak to się robi.
Co? Co?
Widzisz, a ty nie chcesz mieć dzieci.
Siadaj tu młody z przodu.
Ty wiesz jakie... Przecież to dziecko...
Dobra, nie mogę.
Dziecko było niegrzeczne. Niegrzeczne. Trzeba pokazać co i jak.
Ale ona tu jest, ja się jej boję. Ja się boję, ona tu w środku jest.
Jezu.
Trzeba pokazać...
Power, weź go, proszę cię.
No,
Nie mogę,
Dobra, policja, bo my musimy na to przetransportować tego brata, czy
Albo weź to coś. To bierzcie
no, a ty
chuj wie co to jest.
go, nie?
dzieci.
Lewi, jedź za karetką.
Ale macie jeszcze ten.
Ale nie, oni są agresywni, ja się boję.
Dobra, ja się tej grzecznie stanę, po prostu oplę się o murek i tyle.
Power, weź tego młodego.
Czemu chłopak... Czemu chłopak...
Nie, nie, nie.
Jedź z wujkiem, nie bój się wujka. Wujek ci nic
Czemu...
Nie, nie.
nie zrobi, podkreślam słowo, nic nie zrobi.
Zink?
Nie, on niego nie odpalalizatorem i
Zink? Nie no, co ty?
Dobra, młody, siadaj, siadaj. Jest klatka z tyłu, więc
Nic nie zrobię, spokojnie.
A ty nie chcesz
nic nie zrobi. Siadaj, młody, do
No,
Ja się ona próbuję, nie
przodu.
a ty nie chcesz z nim dzieci, nie?
mogę, odblokowałam to nie.
Do przodu idź.
Nie tejzować! Au.
Prawie Ciesz się, że ten...
I tak, Sofia.
Co?
Złapałem broń. Prawie wypadła.
Który się bawi jebanym taserem.
Ty wiesz, jak to było tam słychać?
Ten, Fox.
Ty wiesz, jak te jęki tam było słychać?
Jakie kurwa jęki?
Ja tylko kurwa młody mieszam, uspokój się.
No ona się bawiła mną, ja niestety nie...
A ty to nie udawaj. Ty wiesz, jak było to tam słychać?
Ej.
Ja
Co pomówienia.
nie wiem co ona mi robiła, bo ja nie widziałem, bo miałem głowę za ścianą i widziałem na ciebie patrzałem kukę niż...
Jak nie głowę za ścianą.
No miałem głowę za ścianą, no.
Jakieś takie, coś takiego jakieś takie trzaski, jakieś takie gurgotanie tam było słychać.
Leżeć śmieciu, który mnie tej który nie bije.
No właśnie, kurwa, właśnie ja coś czułem, ale nie wiem.
Do widzenia, ja nie wnikam w to, jesteście obrzydliwi.
<laughs> Beka z niej.
Ale widzisz teraz jak uciekł.
Nie wypowiem się na ten temat.
Szymele, kebele, holobele. A właśnie, no. Okej, no na razie nie czuć efektów żadnych, wizuła. Nic nie czuć na razie.
Czujesz to ty chuja w dupie.
O! Nie. Neguję to.
Jak to nie?
Nie, to nie!
No.
Na szpitalu, a trzeciego w ogóle ten.
Chodź, patrz, gdzie jest balon. No tu masz go.
Ja mam 7 jajek. Ja mam 7 jajek.
Zabij.
Co?
A ty z nią dzieci widzisz.
Jeszcze raz?
Ja mam 7 jabłek.
Ty z nią dzieci byś nie chciał mieć.
Z nią? Nie chciałbym?
No, nie chciałbyś.
Nie wiem, chyba nie. Agresywna jest właśnie.
No.
Pokazała, jaka jest agresywna na tym moście.
Ja.
No właśnie, widzisz?
A co ty tak się robisz?
Co?
Trochę tak się krzywisz, tak robisz. Tak.
Co się krzywie? Ty się krzywisz.
U ciebie tylko, u mnie jest jeszcze prosty.
Spójrz na siebie, krzywusie.
Mówię właśnie tak.
A nie mnie tu obrażasz.
Dobra, możecie go brać w sumie.
Jakiś, nie wiem, jakiś brodaty ziomek tam niby handluje. Na koszykówce.
Uuu, gdzie tu na mnie? Uhuhu. Czekaj, stój, stój!
O.
Stój, no stój! No kurwa, co ty robisz, no?